Udany okres przygotowawczy, tak w skrócie, treningi przed sezonem dwa tysiące piętnastym ocenia Justyna Domańska, trenerka, jak jej bardziej doświadczeni w fachu koledzy, podkreśla, że cykl treningowy udało się zrealizować praktycznie w stu procentach.
Zimy nie było praktycznie w ogóle, więc konie cały czas pracowały, nie było żadnych przerw, więc bardzo pozytywnie. Świetnie, że sezon się zaczyna, pogoda teraz dopisuje, więc to już jakby no nic sobie lepszego nie można wymarzyć.
W stajni Domańskiej zaszły rewolucyjne zmiany. W odróżnieniu od innych szkoleniowców zdecydowała się na dość drastyczny krok.
Koników jest więcej, małymi kroczkami do przodu, do przodu. Mam nadzieję, że każdy, każdy sezon i, i będzie tych koni więcej. W tym roku już oprócz koni arabskiej są konie pełnej krwi angielskiej, dwa dwulatki, trzyletni wałach, Nowy Świt, czteroletnia klacz. Także no, jest czym biegać i mam nadzieję, że przyniosą dużo radości i jakieś tam ciche marzenia i życzenia też.
Nowe konie, sporo znaków zapytania. Domańska liczy jednak na sprawienie kilku niespodzianek.
Myślę, że, że na pewno y, zagadka, bo z y, końmi arabskimi mam już jakieś doświadczenie, natomiast y, folbluty to jeszcze jest to takie dosyć nowe, ale przede wszystkim obserwacja, y, reakcja na jakieś tam y, zachowania koni, rzetelność w pracy i, i myślę, że to przyniesie y, sukces. Zobaczymy jaki.
Trenerka podchodzi do sezonu bez zbędnego napięcia. Nie stawia przed sobą celów, których nie będzie mogła zrealizować.
Nie nastawiam się tutaj <laughs> na liczby i jakieś wielkie sukcesy. No, chciałabym, żeby konie zdrowo przetrwały sezon, mogły być przygotowywane do następnego, bo na pewno to są konie przyszłościowe, to nie są konie na jeden sezon. Każde dobre miejsce cieszy, i, a ja mam podwójną radość, jak jeszcze widzę, że te konie z tej pracy, z tego treningu się cieszą i także każde miejsce punktowane i, i oczko do przodu to, to jest największa nagroda dla trenera.
Sezon na Partynicach zainaugurujemy już w najbliższą niedzielę.